Cześć, dzisiaj pokażę Wam pięć, nie pięć, kilka trików na M S P. Jak takie triki sobie wykonać i to w bardzo prosty sposób, więc zapraszam do oglądania. Dobrze, więc na początku pierwszy trik, musimy kliknąć na kulę Movie Star Planet. Jak na nią klikniemy, wyłączają nam się wszyscy znajomi z dolnego paska, czyli o tutaj, jakbyście chcieli wiedzieć. Włączają nam się wszyscy znajomi z tego paska i nie ma nikogo. Mm, żeby przywrócić ponownie, ponownie um, y, swoich przyjaciół, musisz zresetować Movie Star Planet. I ja to zaraz zrobię i zaraz do Was wracam. Ok, drugim trikiem, jaki jest na Movie Star Planet, to ym, y, kolejny trik na Movie Star Planet jest to taki, że wchodzimy sobie do jakiegoś czatu, powiedzmy, że pokój, nasz pokój. Jeżeli, i sobie teraz wchodzimy do tego pokoju i idziemy sobie tutaj. Robimy tak, żeby nasza Movie Star poszła tutaj. Ok, teraz najeżdżamy na jej, na Movie Star Planet nick, naszej Movie Star nick i klikamy my prawy, prawy yy, i klikamy lewy przycisk myszy, następnie yy, klikamy na to i przytrzymujemy oraz spację oraz przeciągamy w stronę. Kurde, zacięło mi się. Oraz przeciągamy w tą stronę, aby nasza Movie Star Planet, aby <laughs> nasza Movie Star yy, przeszła. Więc tak to wygląda. Dobrze. Kolejnym trikiem na Movie Star Planet to iście na zakupy i do kliniki piękna. Ja tego triku nie będę robiła, ponieważ kiedy to zrobię, nie będę mogła już sobie odwrócić, kupić oczu. Tylko wam to szybko pokażę. Musimy sobie, zanim nam się oczy załadują, musimy szybko kliknąć kup i ku naszym oczom pojawia się nowa twarz. I sobie jakąś rzecz wybieram, dajemy te oczy i tu póki nam się nie załaduje, to dajemy kup i no. Możemy tak zrobić z ustami, nosem i innymi rzeczami, lecz ja na tym koncie tego nie próbuję. Okej, kolejnym trikiem na Movie Star Planet jest to taki, że możemy kupić darmowe rzeczy w sklepie. Klikamy na odzież.
Następnie klikamy na jakąś rzecz. Następnie dajemy kup wszystko i szybko przeciąga i szybko dajemy X, zanim nam się załaduje, że nie mamy pieniędzy na tą rzecz. I potem musimy się z powrotem zalogować i ku naszym oczom w szafie pojawia się kolejna rzecz. Czyli musimy szybko kliknąć i zanim nam się pokaże, że nie mam pieniędzy, szybciutko kliknąć na X, zamknąć tą stronę i odświeżyć. Włączyć M S P jeszcze raz i się zalogować i ta rzecz mm, ma nie znikać. Kolejnym trikiem na Movie Star Planet to darmowe ani-, to stare animacje z starego Movie Star Planet. Możemy je kupić, klikając top i przechodząc na naprawdę ostatnią stronę, może ku naszym oczom mogą, y, nam się ukazać stare animacje starego M S P, ale myślę, że to... O, patrzcie, na przykład jest taka animka i jest tu wiele, wiele innych. Okej, kolejną, już ostatnim trikiem jest to taki, musimy sobie wejść w miasto filmów, który mi się chyba najbardziej podoba. Kiedy tworzymy film, nie mamy tej samej animacji. Zaraz Wam pokażę, jak ją mieć. Klikamy stwórz nowy film. Ja tego filmu nie będę zapisywała. I sorry, że tak bez muzyki. No ale i nie napisałam, że nagrywam. Po prostu to jest takie, e, takie sztuczki na M S P. E, przesuwam naszą postać, dajmy, że tutaj. I dodajemy sobie jakąś inną postać. Powiedzmy, że
Scan has completed.
strzałeczka.
Warning.
Oj, sorry, sorry.
Universal Driver Updater has detected outdated drivers which need to be updated immediately.
Sorry, teraz będzie...
Click on Update All to get the latest drivers.
Nie. Kurde, dobra. Dobra, to była reklama. Klikamy sobie jako-, jakąś drugą postać. Movie Star. I dajemy obok. I teraz tak. Musimy jej odpalić, yy, animki. A nas, i ona musi mieć jakąś animkę, powiedzmy, że tą z trąbką. I my następnie pięć razy ustawiamy i klikamy. Jak widzicie, e, mamy te same animki, e, z trąbkami. Tak, e, w filmach. Tak samo możemy robić z innymi różnymi animkami, nawet V I P. Nie. I myślę, że i to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. A nie, to nie jeszcze wszystko. Wstrzyma się. Ko-, I ostatnim, takim już ostatnim trikiem na Movie Star Planet jest to taki, że możemy od kogoś zgapić za darmo looka. Wystarczy na przykład Pixie Star. Klikamy na Pixie Star, tworzymy jej looka. E, z innego konta musi wam ktoś też zalajkować tego looka. Potem dajemy przy, ubierz się, gdzie jest ta Pixie Star. E, zdjąć, em, albo blue, jakieś akcesoria, które są.
I zamknąć krzyżem i dajemy potem ubierz. I mamy ubranie Pixie Star. Tego nie będę teraz pokazywała. Ok. Myślę, że odcinek Wam się spodobał i że Wam pomogłam. E, jeszcze chciałabym pozdrowić osoby na odcinku i bardzo Wam jeszcze dziękuję za dziewiętnaście subów i siedemset, i siedemset czterdzieści wyświetleń do mojego w ogóle YouTube'a. Jesteście naprawdę świetni. I tak, mm, będę teraz pozdrawiała osoby. Pozdrawiam Emonemo. Pozdrawiam Engi, czy jak ktoś tam czyta. Mulinka zero zero jeden dwa. Pozdrawiam Menaterebi. Jak źle twój nick przeczytałam, to przepraszam. Pozdrawiam Kara zero zero osiem. Pozdrawiam Sylwia dwa zero zero pięć. Pozdrawiam Kotka dwa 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 trzy dziewięć. Pozdrawiam Kamisia Sakiti jeden dwa trzy. Eee, I pozdrawiam Amelka Różyczka. Jak nie wszystkich pozdrawiam, to bardzo przepraszam. Em, mogę jeszcze e, wszystkich z pasku pozdrowić, tych, co po prostu nie przeczytałam wcześniej. To pozdrawiam wszystkich, co są na pasku. Bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję. E, więc to było tyle na odcinku. Dziękuję za oglądanie i pa pa! Buzia.